Włącz i zostań z nami.
Żyjcie w obecności Chrystusa. Uczyńcie Go Panem każdej chwili waszej codzienności. Uczyńcie Go Panem waszej przyszłości. Chrystus mówi do każdego i każdej z was. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby wszystko dał wam Ojciec, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. Uwierzcie Chrystusowi. Uwierzcie, że On pierwszy was wybrał, abyście ze swej strony mogli w sposób wolny dokonać wyboru. Nie lękajcie się zawsze wybierać Chrystusa. Niech ten wybór kształtuje waszą teraźniejszość i przyszłość.
Ty jesteś skałą zbawienia, jedyną naszą ostoją. Przychodzimy do Ciebie po światło, ulecz nasze serca, zmartwychwstać daj.
Jako pielgrzym na Międzynarodowy Kongres Eucharystyczny pierwsze kroki kieruję do prastarej katedry wrocławskiej, aby z wiarą uklęknąć przed Najświętszym Sakramentem, chlebem życia. Czynię to z wielkim wzruszeniem, z sercem przepełnionym wdzięcznością wobec Bożej Opatrzności za dar tego kongresu oraz za to, iż odbywa się on właśnie tutaj, we Wrocławiu, mojej ojczyźnie. Po cudownym rozmnożeniu chleba rzeszom, które go szukały, Chrystus mówi: zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, żeście widzieli znaki, ale dlatego, żeście jedli chleb do sytości. Troszczcie się nie o ten pokarm, który ginie, ale o ten, który trwa na wieki, a który da wam Syn Człowieczy. Jakże trudne było dla słuchaczy Jezusa to przejście od znaku do tajemnicy, na którą ów znak wskazywał. Od chleba powszedniego do tego chleba, który trwa na wieki. Nie jest ono łatwe również i dla nas, ludzi XX wieku. Po to właśnie są kongresy eucharystyczne, aby tę prawdę całemu światu przypominały. Troszczcie się nie o ten pokarm, który ginie, ale o ten, który trwa na wieki. Bez wiary w tego, którego Ojciec posłał, niepodobna rozpoznać i przyjąć ten nieprzemijający dar. Dlatego właśnie jesteśmy tu, w Wrocławiu, na Kongresie Eucharystycznym. Jesteśmy tutaj po to, aby wspólnie z całym Kościołem wyznać naszą wiarę w Chrystusa, Eucharystię, Chrystusa chleb żywy i dający życie. Mówimy wraz z świętym Piotrem: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego, Panie, do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. Panie, dawaj nam zawsze tego chleba.
L'autre jour, j'ai eu une interview à la radio Famille.
Pewnego dnia poproszono mnie o wywiad w Radiu Rodzina.
Je remercie profondément cette radio,
Głęboko, głęboko dziękuję temu radiu,
tous les journalistes qui travaillent là-bas,
wszystkim dziennikarzom, którzy tam pracują.
en silence sans être connus,
Bez ujawniania się, nikt o ich wysiłku nie wie.
pour la gloire de Dieu et pour proclamer l'Évangile.
Robią to naprawdę na chwałę Bożą i aby głosić Ewangelię.
Merci à vous tous qui avez prié pour nous.
Dziękuję wam wszystkim, którzy modliliście się za nas.
Nous aussi, nous prions pour vous
My też modlimy się za was
et nous vous portons dans nos cœurs.
i nosimy was w swoim sercu.
Que Dieu vous bénisse et vous garde et garde la Pologne.
Niech Bóg was zachowa, strzeże i zachowa Polskę.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.